Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Tramadolihydrochlor się kłania. E, dzisiaj tak w plenerze nietypowo. E, później może dokręcę, co się u mnie w chacie dzieje, w moich zbiorniczkach. Ale słuchajcie, wybrałem się w plener. No i chodzę, chodzę. Są dęby, są brzozy, są czarne olchy, ale nie ma lipy. Nie ma lipy. No, bo chciałem sobie dyfuzorek nowy zrobić z lipy. Tak mi jakoś natknął ostatni filmik naszego wspólnego kolegi. Ale, ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Słuchajcie, tutaj jest, popatrzcie nad brzegiem. To są drzewa czarnej olchy. Tu zresztą pod czarną olchą też stoję. I teraz jadę dalej, może znajdę dąb jakiś, jakieś stare liście dębu. To też sobie przy okazji wezmę do baniaczka, powrzucam. Cały woreczek już mam w każdym razie czarnej olchy, szyszek. Proszę bardzo. pięć minut roboty. Dobra, jadę szukać lipy, jadę, jadę szukać dębu. To do zobaczenia. Ale heca, pierwszy raz mi się zdarzył taki numer, słuchajcie. Myślałem, że nagrywam, a mój telefon zrobił mi psikusa i przestał nagrywać po sekundzie. Yy, popatrzcie, to co jest, to co widzicie, to ugotowałem sobie tutaj zupkę. Właściwie do swojego akwarium ugotowałem zupkę. To jest cała gałąź dębu i sporo szyszek czarnej olchy. Tu są sysunie. Yy, sysuni jest gdzieś ze dwadzieścia na oko. No i cała ta gałązka dębu, to wszystko wyląduje w tym. Znalazłem dąb, znalazłem olchę i znalazłem lipę. Lip jest nawet sporo, całą aleję znalazłem, więc już wiem, gdzie teraz chodzić po znaleziska akwarystyczne. No dobra, to ja kończę na tyle. Zaraz idę się zająć tą lipą. Schowam sobie szyszki gdzieś w jakieś miejsce, żeby moje chłopaki się nie dorwali. I za chwilę wam jeszcze coś pokażę w swoim baniaku. Witam was w kolejnym odcinku, pododcinka mojego kolejnego odcinka. E, dobra, słuchajcie, tak jak widzicie, szyszunie wylądowały w akwarium, tak samo liście dębu, cała ta gałązka.
E, tutaj jest po prawej stronie. E, moje rybole najwyraźniej są z tego zadowolone. Dopiero co przed chwilą zresztą wrzuciłem. Jeszcze mi ręce pachną tym, tym całym wywarem, bo wywar również wlałem. Nie wiem, czy zobaczycie, ale woda jest, no, trochę zmieniła kolor. Eee, Lorikarie widzę, że się zaczęły ruszać. Przez pół dnia leżały, gniły na trawniku, a teraz się tam zbliżyły do tych liści dębu. Myślę, że glonki też będą z, z tego zadowolone. E, ostatnio co wyczytałem, słuchajcie, to podobno szyszki olchy wiele gatunków stymulują do tarła, więc sam chciałbym zaobserwować, czy taki dodatek takiej ilości humusów, bo w tej chwili tych humusów jest naprawdę tutaj bardzo dużo w tym, w tym baniaków, ponieważ jakiś niecały tydzień temu, tydzień temu mniej więcej wymieniałem jeden z woreczków z torfem w filtrze i tam jest nowy torf włóknisty. On może nie tak bardzo nie barwi wody, ale za to bardziej obniża P H i e, twardość. E, druga sprawa to liście katapangu. No też trochę czasu już tutaj mają i one już są no, nieźle przeżarte przez krewetki, e, przez moje zbrojniki. No i plus dzisiejsza ta dawka całej tej ilości liści i szyszek, no to myślę, że tutaj to e, no chyba zrobię aż testy dzisiaj, żeby sprawdzić, jak to wszystko wygląda. W każdym razie e, chciałem wam powiedzieć, że i pewnie to już zauważyliście, że nie ma kosiarki. E, no, wreszcie się jej pozbyłem. O drugiej w nocy zrobiłem przy e, latareczce zrobiłem polowanie i ją wreszcie udało mi się pochwycić. E, kiryski są, tak jak widać, od razu bardziej aktywne, bardziej żywe, pływają tutaj po toni, a nie się kryją gdzieś tam e, po kątach. E, zresztą no, tak samo zbrojniki. Całe to towarzystwo jakoś tak odzyskało wigor i się lepiej ma. Dzisiaj, dzisiaj zaraz po pracy wsiadłem w samochód i tą kosiarę moją zawiozłem do, do zoologicznego. Włącznie z całym wiaderkiem roślin z ostatniej przycinki. Miałem to zrobić kiedy? Przedwczoraj ją bodajże złapałem w nocy. Ale słuchajcie, samochód mi wysiadł i przez dwa dni tam kombinowałem. W końcu wylądowało mechanika. Oczywiście nic, nic nie znalazł, ale samochód sam zaczął nagle odpalać, więc, więc dalej nie wiem, czy jak to będzie wyglądała ta moja podróż do Polski. Modlę się, żeby to wszystko w, wypaliło. No właśnie, bo będę niedługo jechał do Polski i, i znowu baniaki zostaną bez, e, bez opieki na dłuższy czas. Znowu będę musiał... Matko, jaki pająk, jasna cholera. Przepraszam was, ale muszę dziada zabić. No normalnie jak moja ręka, prawie.
Oj, nienawidzę dziadostwa. Ah! No takiej wstawki jeszcze nie było. Nie cierpię pająków, słuchajcie, zwłaszcza tych, tych takich wielkich. Nie wiem, to są kotniki czy, czy jakie, no ale u mnie to po prostu niektóre dorastają do rozmiarów niemalże gigantycznych. Eee... No dobra, wróćmy do, do tematu. Eee, no więc moje baniaki zostają w, w, raczej bez, bez, bez opieki, ponieważ opiekę będą miały taką samą jak w tamtym roku, a pamiętacie zapewne niektórzy, co, co się działo jak przyjechałem. E, wody prawie nie było, większość wody była na podłodze. E, I co zamierzam w związku z tym zrobić? No oczywiście postanowiłem, że jakoś zabezpieczę przede wszystkim ten baniak, który był tutaj narażony na, na duże problemy, na duże parowanie, ponieważ te, te, te lampa, ta lampa jednak trochę grzeje tutaj i tu jest naprawdę spore parowanie z tego baniaka. I kupiłem sobie kawał pleksy. Żeby nie było, patrzcie, to jest sto dwadzieścia pięć na sto centymetrów, a mój baniak, mój baniak ma sto trzydzieści centymetrów na czterdzieści na czterdzieści. E, więc no będę musiał to jakoś przyciąć, żeby mi się te rurki, które mam z tej strony i z tej strony od filtrów, plus, yy, a, plus karmnik automatyczny, który tutaj zostanie zamontowany, żeby mi się to wszystko jakoś pomieściło. Jutro będę siedział z nożykiem i, i wycinał. No i myślę, że jakoś będę musiał też wypróbować, yy, pokombinować e, z zabezpieczeniem czterdziestki piątki, ponieważ no tam jest niby pokrywa, ale jak ja zamontuję ten karmnik automatyczny, to ten karmnik jest bardzo duży i pokrywa będzie prawie całkowicie podniesiona. I w tamtym roku tak samo było, że, że jak wróciłem, no tam było prawie, no trochę więcej niż połowa wody, więc no mało. Eee, no dobra, kosiarkę oddałem. Eee, kosiarkę oddałem, roślinę oddałem i co? I nic z tego? Nie, no jest coś, słuchajcie. Teraz będzie szybki myk. Proszę bardzo, jest raczek, e, red, e, raczek orange. E, no, red. Powiedziałem mi się red, ponieważ jedną krewetkę red sherry tutaj dostałem przypadkowo, e, która, która już chyba została wykończona przez tego raczka, z tego co widzę. Tak.
E, no i co? I kawałek rogatka. No zobaczymy, to wszystko wyląduje zaraz w czterdziestce piątce. Chciałem tych raczków więcej, ale kosztuje u mnie jeden stówę. No ja go zostałem po bardzo dużym rabacie za to wiadro roślin i kosiarkę, więc no dlatego go wziąłem. Ale marzy mi się, bo w Polsce nawet widziałem za czterdzieści pięć złotych pięć raczków. No i marzy mi się coś takiego. Może nie do tego zbiorniczka, znaczy no do tego może nawet, bo bym chciał tutaj właśnie e, mieć jakąś taką hodowlę, aczkolwiek tu mam bardzo dużo e, ślimaków i bardzo, bardzo, bardzo dużo krewetek. I pewnie by się to skończyło, e, że więcej byłoby raczków niż krewetek. Chciałem do dwusetki, bardzo mi się tam marzy właśnie taka hodowla raczków, ale te raczki potrzebują e, wysokiego P H, w granicach chyba dziewięciu bodajże, ośmiu, dziewięciu z tego co pamiętam, więc no niestety. A poza tym te moje lorikarie, kiryski i zbrojniki po prostu byłyby biedne, bo te raczki jednak nie dawałyby im życia. To na sto procent. No i tyle u mnie na dzisiaj. No w mojej czterdziestce piątce, jak widzicie, nic się nie zmienia. Wszędzie odbłyski, no niewiele będziecie widzieli z daleka. No ale nie poprzykrywam yy, swoich baniaków i mi monitora na ten czas, dlatego tak to wygląda. Dobra, będę wpuszczał zaraz yy, raczką. Tutaj jest kawał już czasu. Ja już tutaj dolałem trochę wody do tego, yy, do tego woreczka. I teraz będzie zaraz pora na wpuszczenie yy, dziada. Zobaczymy, co on tu, jak tu zacznie rozrabiać. Na razie, trzymajcie się, cześć.